Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam głośniki komputerowe niewielkich rozmiarów, ale o całkiem sporych możliwościach. Genius SP-HF 800A to trójdrożne głośniki w systemie 2.0. Łączna moc zestawu to 20 W. Może to się wydawać niewiele, ale przy tak niedużych głośnikach jest to naprawdę sporo. Dokładne wymiary możecie zobaczyć na końcu filmiku, ale spójrzcie sami, ile zajmują miejsca na biurku obok monitora o przekątnej 21,5 cala. Wystarczy, abyśmy mieli obok monitora po 10 cm wolnego miejsca z każdej strony, a to naprawdę niewiele. Najważniejszą rzeczą jest fakt, iż nie są to jakieś plastikowe wytwory udające głośniki, lecz porządny produkt w drewnie. Dzięki czemu dźwięk płynący z tych dwucalowych głośniczków głównych i z jednego jednocalowego wysokotonowego jest zaskakująco czysty i mocny. Głośniki świetnie sprawdzają się do odtwarzania na nich muzyki, filmów i przede wszystkim gier. Jeśli spojrzymy na membrany głośników, to są równie dobrej jakości i muszę przyznać, że sam wygląd głośników po prostu robi wrażenie. Ten model nie posiada żadnych dodatkowych maskownic na głośniki, tak jak w większych modelach Geniusa. Na spodzie głośnika znajdują się cztery niepozorne, jakby się wydawało, kawałki gumy. Uwierzcie mi, że te głośniczki pomimo niewielkiej wagi jest bardzo trudno przesunąć, a to właśnie za sprawą tych antypoślizgów, za co duży plus dla producenta. Na przednim panelu mamy włącznik i regulator głośności w jednym pokrętle. Drugie pokrętło służy jako regulacja tonów wysokich i niskich. Mamy także wejście line-in, gdzie możemy podpiąć np. MP3. Minusem tego modelu jest fakt, iż nie posiada wyjścia słuchawkowego. Z tyłu głośnika mamy kabel zasilający, kabel z mini-jackiem, którym podłączamy je do komputera oraz kabel połączeniowy do drugiego głośnika. W tym modelu wszystkie kabelki podpięte są na stałe do głośnika głównego. Jeśli chodzi o długość wszystkich kabli, to są mniej więcej równe i jest to około 1,5 metra. Moim zdaniem, jak do głośników, które mają stać zaraz obok monitora, to ta długość jest wystarczająca. Tak więc, jeśli macie mało miejsca na biurku lub głośniki wbudowane w wasz monitor nie zadowalają was w pełni, polecam wam te małe głośniczki. Cena modelu 800A nie przekracza 120 zł, a stosunek jakości do ceny jest w tym przypadku naprawdę dobry. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne recenzje. Cześć!